Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale, w pierwszym vlogu po powrocie z Miami, ze Stanów. Powiem Wam, że czuję się dziwnie tak w takim otoczeniu nagrywać i jeszcze dziwniej z moim starym aparatem, ponieważ tak się przyzwyczaiłam do tamtego, gdzie miał podgląd na górze. Ten ma podgląd tutaj z boku, że jakoś dziwnie tak mi... Dziwnie jest mi nagrywać po takiej przerwie od mojego aparatu, ale dzisiaj, słuchajcie, jest fajny vlog, ponieważ...
Mi też jest ciężko bez mojego.
No, <laughs> to, to na pewno. E, dzisiaj szykujemy taras. W sumie to jutro planujemy, tak? Jutro? Jutro?
Tak, tak.
Jutro. Jutro będziemy mm, robić metamorfozę tarasu. Natomiast dzisiaj musimy jeszcze dokupić parę rzeczy, parę pierdół, musimy pojechać do Ikei. Pokażę Wam zaraz, co już tak mniej więcej mamy. A mamy naprawdę sporo rzeczy. Mamy tutaj spory taras i tak całego nie wykorzystamy, ponieważ tutaj jest sto trzydzieści metrów kwadratowych. Natomiast tą część tutaj na przodzie oraz przy naszej sypialni wykorzystamy, także będzie fajnie. Mam nadzieję, że się jakoś zainspirujecie, że jeszcze uda mi się fajne gadżety kupić w Ikei, bo dzisiaj zabieram Was do Ikei. Także już nie przedłużając, zapraszam Was na taki, jak to się mówi, makeover?
No nie wiem.
Zapraszam Was na takiego vloga. To słuchajcie, wszystko to jest nasz taras i tak, tutaj głównie będziemy skupiać się na tej części, ponieważ na tej części właściciele nie wyłożyli paneli, no więc to tak wygląda, wiecie, tutaj jest jeszcze taka ta, jak to się mówi, papa, na to można, można by było różne rzeczy porobić, na pewno moglibyśmy, ale nie jest, nie ma sensu po prostu inwestować w taki taras, kiedy będziemy tutaj mieszkać dwa albo trzy lata. Także tutaj bardzo możliwe, że stanie huśtawka, która stoi tutaj, ale nie chcę za dużo Wam zdradzać, bo to jest prezent od Żanetki i chciałabym Wam dopiero pokazać. Nie, no dobra, pokażę. <laughs> Jest to prezent od mojej przyjaciółki Żanety i słuchajcie, my ostatnio się umówiliśmy na obiad i oni przyjechali z wielkimi pudłami i to była właśnie ta huśtawka, Grzesiu nam ją zmontował, wygląda to super, mi się zawsze podobały takie łóżka, a tutaj dodatkowo to łóżko się huśta, także bardzo fajna rzecz. Już tutaj sobie ostatnio z moją mamą, z Luką, z Szarlotką leżeliśmy. Jest to spory mebel, także bardzo możliwe, że postawimy go właśnie tutaj na kamieniach i tym sposobem od razu tutaj będzie zejście na huśtawkę, a tutaj będzie więcej miejsca. Jest jeszcze opcja postawienia tego, tej huśtawki w tym miejscu, ale zobaczymy, jak się zmieścimy z innymi meblami, bo jak widzicie, tutaj mamy mm, huśtawkę, tą wiklinową e, białą. No, wiklinowa to ona <laughs> chyba nie jest, jest plastikowa. E, te wszystkie rzeczy z siłowni Luki, one wylatują tam właśnie na kamienie. Tutaj mamy meble, które kupiliśmy rok temu i tutaj jest kanapa. Tam gdzieś stoją dalej e, do niej jeszcze dwa fotele. I te rzeczy Mam też na to pomysł, ale tak mniej więcej chciałam wam pokazać, co tutaj mamy. Tutaj są nowe meble, ale jeszcze pokażę od razu przepiękny stół. On jest, słuchajcie, z drewna. Może być wykonany taki stół albo z drewna dębowego, albo z orzecha i naprawdę, no sami powiedzcie, wygląda super. Te nogi są też obłędne, ale są tak brudne. Ten stół przyszedł jakoś nam w grudniu i słuchajcie, stał całą zimę. Wszystkie mrozy przetrwał, także naprawdę jest rewelacyjny. Tutaj w środku mamy wylaną żywicę i ta żywica również może być wylana w różnych kolorach. Stół może być wykonany w przeróżnych rozmiarach. Tutaj zobaczcie, na przykład jest taka żywica przeźroczysta, także jestem z niego tak zadowolona. Oczywiście musimy go porządnie jutro em, wytrzeć, natomiast jeżeli będziecie chcieli taki stół do domu bądź na taras, oni głównie robią te stoły do domu, ale ja powiedziałam od razu, że chciałabym go wykorzystać na tarasie i on został tak zabezpieczony, słuchajcie, że nic, ale to nic naprawdę przez tą zimę się z nim nie stało. Zostawię wam w opisie link do Facebooka oraz do Instagrama, tam będziecie mogli zamawiać, jeżeli będziecie chcieli te stoły, ale spójrzcie, naprawdę wygląda mega. I tutaj mamy już meble z S F Meble, które już pokażemy wam jutro, no bo jednak troszeczkę dużo zajmie nam rozpakowanie ich. I krzesła dzisiaj jest, słuchajcie, dzisiaj je montowałam. Sama je składałam. Nie był jakiś montaż skomplikowany, ale jednak przy sześciu krzesłach to trochę się zmachałam. I te krzesła zamówiłam z West Winga. Mówię wam po kolei skąd, gdzie, co kupiłam, żebyście mogli też sobie zakupić, jeżeli będziecie chcieli teraz robić balkon albo taras. I takie dwa krzesła kosztowały siedemset złotych, one były w pakiecie, więc wzięłam trzy razy taki pakiet, czyli mam sześć krzeseł. A huśtawka była z Makro, z tego co mi Żanetka mówiła, więc chyba już wszystko wam pokazałam. Ale jeszcze wejdę do domu i pokażę wam resztę tych krzeseł. Muszę właśnie dzisiaj w Ikei dokupić poduszki na nie. Zobaczcie, takie szare. One były w przeróżnych kolorach. A ja wzięłam tutaj szare, czarne nóżki i dzisiaj chciałam właśnie, chciałabym dokupić w Ikei taką czarną poduchę, żeby się wygodnie siedziało.
No, ustaw się, bo to będzie miniatura, dobra. To musi być miniaturka.
Nie.
No musi być. Tylko może na tarasie, wyjdziemy na taras.
Muszę, mu, musimy... <laughs> Chyba naklejkę powinnam sobie zdjąć. Ogólnie, yy, chodź, zaprowadzę cię w miejsce, gdzie będziemy coś robić. Chodź.
A co będziemy robić?
No chodź. Czekaj, tutaj. <laughs> Boisz się?
Nie no, już się spa... Aha, dobra, wiem.
Jest małe pobojowisko z tego względu, że tutaj zostały jakieś rzeczy z wykończenia tego mieszkania i właściciele...
O, tutaj, poczekaj, tylko stań tak, o to będzie mini. <laughs> Tak, to będzie miniaturka.
I, i tutaj właściciele po prostu kupili em, szafę, żeby wszystko schować, jakieś tam materiały, no i tutaj są takie wiatry, że ta szafa po prostu się rozleciała, część wyleciała, no i niestety, ale y, farba się rozlała.
Mhm.
Więc musimy...
Która była w środku.
Tak. Uwaga! Zaprezentuję piękny kolor.
Nie jest źle.
I dzisiaj się jakby dowiedziałam, że muszę kupić taki płyn.
No.
No a na tym płynie przeczytałam, że muszę mieć okulary. Zakupiłam okulary i na... chodzi o to pewnie, żeby wiesz, że to jest jakiś pewnie żrący mocny środek.
Mhm, na pewno. No to już jest nie do zdrapania, raczej do jakiegoś wyczyszczenia.
O nie!
Co się stało? <laughs>
O nie, mam na bucie, na skarpecie, to jest żrące. Fujka. Trzeba tak grubą warstwę zalać i trzydzieści do trzydziestu minut, więc ja myślę, żeby te trzydzieści minut poczekać.
Tak, tak, dobrze, oczywiście.
Dostałam info, że mamy wyrzucić szafę.
No i co? Ale wszystko te...
No, pakuj do pudła.
Ale te...
Tę szafę, płytki zostaną zabrane jutro pojutrze.
Dobra.
Więc musimy to załadować już do śmietnika.
Pasuje.
<laughs> Wygodne krzesła? Chyba wygodne, co? Digi, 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 digi!
Bardzo.
Digi, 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 digi!
Eee!
Kto tu wszedł sam?
Charlie, mamo!
O!
Charlie!
Kuku.
A, piąteczka. Czekaj, bo twojej córce spadł nóż.
Nie wiem, czy to jest wygodne, te kulki takie.
Ale fajniej wyglądają na pewno. Pokaż. O, nie, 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 Czaruś. Nie, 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 nie. Proszę nie wychodzić spoza koszyk, dobrze? Pokaż. Daj do ręki.
To jest, tak się wydaje, a weź usiądź na tym.
To weź pilnuj jej, dobra?
Nie masz poczucia, że tak się tam
No może. Nie jest jakieś najwygodniejsze na pewno. A to drugie?
kurczaczki ma. Usiądź na tym. Tylko to jest ładniejsze.
Trzymaj.
Mi się wydawało, mi się wydawało na stronie, że było, wiesz, więcej tego.
A, nie mogę. Aha, ale to jak to do góry, tak? No to takie małe, czuję drewno, czuję twardość.
Zobacz, trochę tu jest dużo tego się wydaje być, a jednak...
Bo to jest jeden model, tylko kolory chyba.
O, ale wiesz co? Patrz, takie coś jak to szare, to widziałam na stronie w kolorze czarnym.
A to nie... Aha.
Weź zobacz to szare.
A to już jest takie twarde.
I co?
No to jest takie najtwardsze, ale... Ale najlepsze chyba.
Jak to możliwe, że poduszki są twarde?
No ale zobacz, to jest zupełnie inne niż, niż te wszystkie dwie. Znaczy niż te pozostałe, zobacz.
O nie. Nie, no tu widzisz?
Tiku, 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 tiku.
Ja się muszę iść kogoś zapytać, wiesz, bo ja na stronie miałam tyle różnych opcji.
Cześć.
Pierwszy raz mam taką sytuację, że jestem w Ikei i nie widzę takich klasycznych lampionów, to znaczy widzę w wersji małej białej, a ja chcę takie duże czarne. Jestem w szoku. Zawsze one były tutaj.
Hmm. Nie wiem, co zrobić, bo tak miałam zaplanowane, że właśnie je wrzucę sobie na taras. Yy, moja mama tak miała z moim ojczymem kiedyś i mi się to podobało. Mój brat tak miał yy, ładnie poustawiane lampiony, a ich brak. Nie wiem, może jeszcze przy wyjściu z Ikei, tam przy kasach będą.
Charlie, a powąchaj świeczki, czy pachną? Powąchaj. Powąchaj. Pachną czy nie?
Ja mam pecha, wiesz?
Ale pachną. Słucham, słucham.
Pecha mam.
Co się stało?
Nie ma tych lampionów, co chciałam, one zawsze są. Wzięłam e, świece, wiesz, że są jeszcze te takie dłuższe. Do naszego największego lampionu też nie ma.
No wiem. Uważaj. No to co to oznacza? Że wykupili, czy że się skończyło?
Ludzie robią tarasy i ogródki.
No widzisz.
Że spóźniliśmy się. Chyba jednak rezygnujemy z tych poduch.
Na pewno. Bo zobacz, jak to wygląda. To nie chodzi o to...
My, my mamy podobny w ogóle ten fotel ym, wielkościowo.
Odejdź, odejdź troszeczkę. Bo Angelika, Angelika mówi, że to jest nawet, że mamy podobny fotel, a jest nawet niewygodne.
Wielkościowo.
Że jest nawet niewygodny, ale nawet jeśli nie chodzi o wygodę, no zobacz, jak to wygląda.
No tak
Samo to. Jak jakiś taki pierdek.
za małe troszkę, co? Powinno być większe.
No. Tak. Cześć!
Cześć! Cześć! Charlie już się cześć nauczyła mówić.
Tak, mówi cześć.
Cześć powiedz! Mhm.
Teraz już, się, teraz już jej nie chcę, ale teraz jak mijaliśmy dziesięć osób, to do każdego cześć!
<laughs> Cześć!
Cześć! Gdzie jest Charlie?
<laughs> Ile jest tych małpek?
Siostra. No zobacz, jedna małpka w różowym, reszta normalnie.
O Jezu!
Ma tatuś kupić wszystkie?
Tak, tak, tatuś. Charlie, tato szaleje za bardzo. Chodź, idziemy.
Nie chcę.
Chodź, daj rączkę.
Tata kup.
<laughs> Wyciągaj ją, mycha.
Chodź. Co?
To chyba najlepsza ta, co?
Tak, to jest najlepsza opcja. Jest duża, wygodna i fajna.
I nie jest taka gruba właśnie mała, tylko jest taka...
No, właśnie taka dobra.
O matko, co za wygibasy. Nie, wydaje mi się, że będzie wygodnie.
Co ty robisz? <laughs> Charlie, chodź, chodź, chodź.
Widzisz, czyli już... Kochanie, wszystko dobrze? Wszystko dobrze u ciebie?
Eee, uuu. No to ja zdecydowany jestem, no.
Czyli bierzemy. Dobra, to jest tak, regał jedenaste miejsce trzydzieści jeden.
Szybciej, mama! Ile mam czekać?
Bam, bam!
Eee.
Woo! Woo!
Co to mama robi?
Tutaj jeszcze. Jest okej? Mieści się pani? Miałam rację, że przy kasach będą.
No, po tatusiu do zakupów, zobacz.
Ona chce spać chyba już.
Tak, tak, zdecydowanie.
Juri się dzisiaj przeprowadza i pożyczył nam samochód. Um, I Luka będzie jechał dzisiaj odwieźć, tak? Będziesz jechał dzisiaj odwieźć samochód?
Tak, tak.
I poprosił Juri o torby z Ikei. Bierzemy dziewięć takich klasycznych. Mogę coś powiedzieć, proszę panią? Dziewięć klasycznych, a jedną tęczową. Luce się spodobała bardzo.
Poszło bardzo szybko.
No bo połowy rzeczy nie było, to poszło szybko.
To jednej tylko rzeczy nie było, lampionów, a tak to nawet, wiecie, nie wchodziliśmy na górę, tylko od razu na dół, także bardzo ekspresowo to zrobiliśmy. Mamy poduchy, to najważniejsze, lampiony może zamówię przez internet i może inne.
Co?
Będzie test.
No. Chyba dobra. Bałem się, że może być za duża, ale trochę jest. <laughs>
Jak to?
No ale nie wygląda źle.
Luka, czyli tamta mała byłaby lepsza.
Co? No w życiu. Która mała? Ten pierdek?
Kurczę, ja wiem. Bo, bo to była pokazana szerokość pięćdziesiąt dziewięć, chodziło o to pewnie. Zobacz, tu się, tu się mieści.
A to nie... Py...
To o to chodziło.
Aha. <laughs> No ale ten mały na pewno, to już lepiej mieć taką dużą i wygodną niż tą małą.
Tak myślisz?
I, i, I ja, i ty, i widzowie widzieli, jak to wyglądało. Po pierwsze było niewygodne, a po drugie no wyglądało słabo.
W sumie i tak te krzesła, tak jakby to będzie widać tylko od góry, bo będzie tutaj stół.
No, ale nie, ogólnie no, to nawet źle nie wygląda, naprawdę. I słuchaj, jaką mam dla ciebie propozycję. Jemy sushi, po czym ty kładziesz się, surfujesz po internecie, sobie sprawdzasz, a ja gram na przykład w N B A.
Nie.
Tak razem spędzimy czas.
To jest bardzo to słabe spędzanie czasu.
Ja koło ciebie.
Jestem zmęczona.
No to tym bardziej.
Dzisiaj o której zaczęłam vloga? Jakoś po szesnastej?
No.
A na nogach jestem od dziewiątej rano.
Ale widzisz, no mamy teraz to, nie? Z tą szarlotką, ale...
Nie, ale właśnie na nogach jestem od dziewiątej rano i jeździłam już po Leroy, po, po te jakieś płyny, po wszystko i zmęczona jestem.
No i dobrze, może położysz się wcześniej.
Charlie w ogóle śpi.
No ale obudzi się, obudzi się na bank.
Ciekawe, czy będzie spała na noc.
Oby nie, obyś miała rację, ale...
Jest dwudziesta druga.
No to jeszcze wiesz, dla niej to...
Może się już przestawiła. Wczoraj tak poszła wcześniej spać o drugiej. Co?
Jak to brzmi, Boże, patologicznie. Moja roczna córka poszła spać wcześniej, o której o drugiej.
No wiesz, ale... A wcześniej chodziło o piątej.
No, już się przestawia, przestawia.
Tydzień czas, ty, tydzień czasu.
Staramy się jak możemy, no z tym, wiesz, z tymi drzemkami jej w dzień, żeby trochę przestawić, nie? A ty kończysz vloga, czy to jutro jest kontynuacja, jak to wygląda?
Mm-mm, jutro nagrywam nowego.
Czyli...
I teraz zasuwam drzwi i mam dziesięć minut dla siebie. Mam tak suchą skórę po całym dniu, to jest jakiś dramat. Także muszę sobie zrobić taką porządną pielęgnację i ostatnio skończył mi się mój ulubiony żel do mycia twarzy z Basic Lab, taki niebieski, ja już Wam go pokazywałam. I no ja pełno kosmetyków dostaję i akurat znalazłam w szufladzie z The Body Shopu, także nim umyję. On jest fajny, natomiast wolę tamten, jakoś tak, nie wiem, może jestem już do niego przyzwyczajona, natomiast ten przepięknie pachnie, to jest, zobaczcie, taki z witaminą E z The Body Shopu. Dajcie znać, czy go miałyście. I on ma taką konsystencję troszeczkę jak krem, a tamten jest taki żelowy, przeźroczysty. Jakoś bardziej mi podpasował.
Ja już dużo wcześniej zmyłam sobie makijaż i w sumie przygotowałam się do snu, ale przez to, że Charlie mi zasnęła, to postanowiłam, że jeszcze, jeszcze trochę tutaj się pobawię. A teraz nałożyłam sobie na dłonie scrub i ja go mam z Sephory. Dostałam kiedyś chyba jako gratis. Nie znam tej marki, powiem Wam, nie znam em, innych kosmetyków z tej marki, ale ten scrub y, o zapachu lemoniady jest super. Także jeżeli on jest super, to myślę, że inne kosmetyki z tej marki też będą fajne. Chociaż ja co do peelingów wolę bardziej peelingi enzymatyczne, bo one mniej mi podrażniają skórę i akurat teraz nie mam za dużo wyprysków, w sumie nie mam w ogóle, tutaj wcześniej powyciskałam, ale jak mam, to taki wiecie, taki z granulkami, to on tylko te pryszcze roznosi i podrażnia, także na ten moment jest ok, ale muszę się wyposażyć w jakieś enzymatyczne, bo już wszystkie mi się pokończyły. I na taką oczyszczoną buzię nałożę sobie tonik z Pixi, ten akurat mam e, z witaminą C, natomiast e, w sumie wszystkie te toniki są super. E, I wklepię sobie go rączkami. Wklepuję tonik już, ponieważ zaraz sobie zrobię maseczkę, ale nie będę tej maseczki zmywać, także od razu teraz sobie stonizuję buzię po umyciu i zaraz będziemy ją nawilżać. W ogóle wiecie, że tą piżamkę dzisiaj znalazłam w szafie, a dostałam ją już parę lat temu od Luki. Ona jest z Victoria's Secret i tak w ogóle w niej nie chodziłam. Ona sobie leżała i mówię, nie no, dzisiaj już muszę założyć ją. I teraz użyję mojego ukochanego U F O od Foreo e, i wiele razy mam tak, że wiecie, moi znajomi oglądają moje filmy i pytają mnie, czy to U F O naprawdę jest takie fajne, tak zawsze je polecasz i to jest po prostu najlepszy sprzęt do pielęgnacji, naprawdę. Dużo osób się zastanawia nad kupnem e, U F O, a ja nie wiem na w ogóle nad czym się tutaj <laughs> zastanawiać. To jest najlepszy sprzęt, można go wszędzie zabrać, mam do niego aż tyle maseczek, ale mam dzisiaj ochotę właśnie na tą Call It a Night. To jest taka mm, maseczka regeneracyjna, na noc idealna. Słuchajcie, znajdę sobie, może Wam przeczytam, e, co ona dokładnie robi. To jest, tak jak już mówiłam, maseczka na noc, regenerująca skórę, em, intensywnie odżywia, rewitalizuje skórę i zapobiega jej przedwczesnemu starzeniu się. Działa przeciwutleniająco i chroni skórę przed uszkodzeniami, odmładza skórę i zapobiega powstawaniu zmarszczek. Także dwadzieścia pięć lat to jest maseczka dla mnie, muszę już zapobiegać. <laughs> Śmiechem, żartem, ale naprawdę, jeżeli jesteście w moim wieku, to powinnyście już um, używać takich kosmetyków przeciwzmarszczkowych, no bo to nie jest tak, że się używa te kosmetyki dopiero jak Wam wyjdą zmarszczki, tylko trzeba już zapobiegać. No a w moim wieku już zaczynają się robić te zmarszczki. Ale jeżeli jesteście młodsze, to też jest tutaj spora Gama maseczek takich nawilżających, także każdy znajdzie coś dla siebie. Spójrzcie, nałożyłam em, taką maseczkę, to jest taka malutka maseczka w płachcie. I teraz nakładam ring, zabezpieczam sobie ją, żeby ona mi się po prostu nie zsunęła. Ostatnio miałam iść do kosmetyczki, ponieważ nie miałam czasu, ale powiem Wam, że to urządzenie nadaje się idealnie jako zamiennik zabiegów kosmetycznych, ponieważ posiada szeroką gamę świateł L E D i możemy sobie tutaj zrobić terapię ciepłym światłem, zimnym. Zobaczcie, teraz akurat mam czerwone światło i ono tak fajnie mi rozgrzewa skórę, to jest tak przyjemne. Czasami zdarza mi się poprosić Luka, żeby on mi wykonywał ten zabieg. Ja sobie leżę i on mi wtedy przesuwa tym U F O po twarzy i jest mega przyjemnie. Tutaj mamy też w urządzeniu pulsacje, które pomagają lepiej wchłaniać substancje aktywne tej maseczki. Ja tego wszystkiego nie spamiętam, natomiast weszłam sobie teraz na stronę i mamy tak: czerwone światło L E D, niebieskie, e, zielone, białe światło, pomarańczowe, fioletowe, żółte światło. A czerwone akurat, które ja teraz mam, to pobudza produkcję kolagenu, elastyny, które ujędrniają skórę twarzy, e, regenerujące światło L E D, zmniejsza drobne linie, zmarszczki i inne oznaki starzenia. Także widzicie, to jest typowo dopasowane pod maseczkę. Fajny mam krem z Fluff, natomiast on mi się również skończył i e, ostatnio moja przyjaciółka Żaneta poleciła mi ten. On jest dostępny w Sephorze. Bardzo fajnie nawilża, jest taki mocniejszy, bardziej treściwy na noc. Ostatnio jak byliśmy w Meksyku, to pokazywałam Wam takiego fajnego misia z Foreo. On jest ujędrniający, ma takie dwie srebrne kulki i można sobie wykonywać nim masaż. I ja używam em, tego misia, natomiast naprawdę U F O to jest mój ulubiony sprzęt i używam go najczęściej. Najczęściej wykonuję maseczki, no wszyscy chyba lubią wykonywać maseczki, a to jest takie, wiecie, szybkie, przyjemne, także ja zawsze Wam polecam. Wiecie, że już od dłuższego czasu współpracuję z Foreo, ale po prostu naprawdę, gdybym nie współpracowała, to też bym cały czas Wam polecała, bo to jest najlepszy sprzęt, pomysł na prezent i najlepsze, co tylko możecie sobie zafundować. <laughs> Ten widok wieczorem uwielbiam najbardziej. Pięknie jest oświetlony Pałac Kultury. Zawsze sobie jakąś robię herbatkę, albo nawet jak gotuję wieczorem, to mam właśnie taki widok um, przez okno. Mega jest. Taki klimatyczny. Jutro zabieramy się za nasz taras, na co bardzo się cieszę, ponieważ bardzo dobrze to wygląda.
O, patrz, jakbym zjadł coś takiego. Głodny jestem bardzo.
Bowl taki. Zamówmy coś. Pizzę.
Nie, przestań. Ja jestem w treningu, nie jem takich rzeczy.
Ja muszę powiedzieć, że niestety, ale widzę to, ale troszeczkę mi tutaj poszło W buzie i w podbródek, także może faktycznie jakąś sałatkę. Yy, dobrze, kochani, żegnamy się.
Mhm.
Yy, miłego wieczorku albo poranku, poranka, w zależności o której porze to oglądacie. Yy, fajnie, cieszę się na trasę, ty? Będziemy mogli sobie przesiadywać na taras, że jutro będziemy robić.
No ty się cieszysz? Ja. Mhm, bardzo się cieszę.
Będziemy przesiadywać sobie już, bo jest cieplutko coraz bardziej.
A jak?
Dobranoc, kochani. Mua.